Pokazuję i objaśniam. Jesteśmy poniżej poziomu wody, moi drodzy, tutaj, tak, tu mamy poziom wody, no starzywko jakieś, ale i tutaj macie ten kil, co już wam mówiłem, tak? To utrzymuje jacht, żeby kurwa za bardzo się nie przechylał, jak zawieje wiatr, tak? Tu macie płetwę sterową, tylko że to wszystko to już jest, moi drodzy, no widać zniszczone, bo to jest poniżej poziomu wody, więc to trzeba zabezpieczyć, zrobić, ale no moi kochani, zobaczcie Mokotów tutaj, jaki piękny drewniany, coś pięknego, kurwa, dzięki mnie to wy coś w ogóle zobaczycie, kurwa. A tutaj zobaczcie, jaki regatowy piękny, piękna sprawa, przepiękne jachty. Tutaj jest ten retro, piękny jacht, piękny. Bardzo ładnie to wszystko, kurwa, wygląda. A tutaj, moi drodzy, macie regatowe. Zobaczcie, jakie wielkie, szerokie koła sterowe. Coś niesamowitego. To już chodzi. To już są maszyny zajebiste. Do regacenia się, do szybkiego pływania. Coś pięknego.